Cześć, witajcie, ja jestem Nayonet, a dzisiaj jesteśmy na naszym świecie Minecraft Hardcore. E, w dwudziestym odcinku tej serii, o ile się nie mylę, albo dziewiętnastym. Kurczę, już tyle tego było, że no, zaczynam się mylić. E, na początek to sobie ściszymy grę troszkę. E, dzisiejszy odcinek ogólnie będzie troszkę krótszy niż zwykle, czyli no tam zwykle jest po osiemnaście minut. E, dzisiaj może tak z max dziesięć, bo dzisiejszym celem jest e, popolowanie na potwory. Ja mam pewien pomysł, co możemy spró- spróbować zdobyć. A i nie uda się. E, może wiecie, o co mi chodziło. Chciałem płytę zdobyć, ale się nie uda. Tego oni tutaj się biją, więc... O, fantastycznie. E, dlaczego polujemy na moby? E, no, musimy poekspić. To raz. Potrzebujemy jakichś tam kości i takich innych rzeczy. I niedługo też będzie trzeba... Ajajaj, zepsułem. Niedługo będzie trzeba iść na Endermany, żeby móc yy, no, iść kiedyś do Endu. Teraz jak to nagrywam, to jest akurat yy, jeszcze piątek. Film wrzucę w sobotę. To właśnie jak dzisiaj to oglądacie, to jest też live. Przynajmniej obecnie tak myślę, że uda mi go się zrobić. Z Minecraft Hardcore, rzecz jasna. Będzie ten live'ik. I nie wiem, pójdziemy do Netheru na pewno. Może też coś tam zdążymy popolować. Trzeba trochę się tam wyekspić. No i też trzeba byłoby pokopać na jakimś live'ie. I też myślę, że fajnie by było kiedyś wybudować jakąś imponującą budowlę. Jeszcze ściszę Minecrafta, bo no nie wiem, brakuje. Ja myślę, że takim kolejnym celem byłoby wybudowanie lepszego domu, powiedzmy. Mając na myśli nie domek, tylko jakiś e, pałac, zamek. Bardzo bym preferował coś tam, na przykład w tej górze. Tam bym musiał iść, zobaczyć, jak tam to wygląda. No, trzeba poeksplorować. Pewnie w jakimś z następnych odcinków tam pójdziemy. Kurde. Oj, bo zaraz umrę. Endermany dwa. O. Potion ma jakieś. A uciekamy. Ale tutaj są szkielety. Dobra. Tarcza jest chyba jedną z, moim zdaniem najbardziej O P przedmiotów w tej grze.
Nice. Pierwsza perła. Zaraz tam za-, próbujemy zabić drugiego, tylko trzeba się uleczyć. E, no, zjeść coś po prostu. Tylko najpierw tego pająka zabijemy, żeby nam nie przeszkadzał. Próbujemy, tylko kurczę. Ja widziałem, że na pięć hitów chyba idzie Enderman. E, mamy już dwie perełki. Zaraz się też chyba będzie robił dzień powoli. Jak tutaj właśnie teren wygląda, to, bo to też jest ciekawe. Traf Creepera. No jak to nie trafił? O! O Jezu. Traf Creepera, ej. Ja zaraz umrę. Dajcie, zdobywamy tą płytę. Traf go. Nie. Nie. No dalej, zabij go. Dobra, musiałem zrobić małe cięcie. Na szybko. Tylko nie chcę stracić tego creepera. No traf, jeszcze jeden hit. Ale to śmiesznie wygląda. E, taka zabawa z creeperem i szkieletem. No, no to ja. No traf go. Jest. Uuu, fajną płytę trafiliśmy. Może nie fajną, ale rzadką. A jeszcze robi dzień, to tam nie ma co. Fajnie, że płytę trafiliśmy. Zmarnowaliśmy pewnie z pół zbroi. Tutaj mamy jeszcze creepera. Nie wiem w sumie, po co nam się creepery przydadzą. Możemy proch strzelnicy czy uzyskać z nich. Dobra, już się palą. O, tam jeszcze coś jest. O, Enderman. Ja chyba wolę Endermana. Kuźwa, zniknął. Pająki. No pająki chętnie przygarnę, bo to nici, oczy pająka. A chyba w jakimś z poprzednich odcinków znaleźliśmy e, villagera. A czy my go w końcu uleczyliśmy? Chyba nie.
Dobra, trochę poekspiliśmy, to też się przyda, bo będzie trzeba enchantować przedmioty. Zniknął jakiś pająk chyba. Gdzieś to jeszcze się kręcił jeden. No cóż, mówi się trudno. No i tak, ja tutaj chciałbym bardzo jakiś sobie zamek wybudować. Taką bazę. A tutaj były po prostu te historyczne początki. Kurde, aż dla mnie to ciężko pomyśleć, że tutaj ma dwa lata. Tak się z tą serią, e, tak tą, tak z tą serią zwlekam, że już dwa lata w, w te wakacje miną, odkąd ją zacząłem. E, ale no ostatnio to jest ją przyspieszyłem. Dobra, co my, jaki jest bilans e, korzyści? Mamy tak, sześć kości, pięć gunpowdera. Uuu, chociaż... A to ma zero. E, to nieźle. Żelazo nawet nam dropnął zombie, a to fajnie, bo w sumie tarczę by się przydało zrobić, a my nie mamy drewna. E, no nic nowego. Co dalej mamy? E, mamy nasionka. To tam mniej ważne. Rotten Flesh, oczy pająka, nici i mamy już cztery ender perły. A co najważniejsze, e, strzał trochę zdobyliśmy. To też się na pewno tam przyda. E, no i płytę mamy. I gdzie damy płytę? Czy jakieś płyty już nie mam? Co to? A też się kolorki pozmieniały. Co to jest? Soul Speed. To się kiedyś pewnie przyda. Nie wiem, nie mam nigdzie tej płyty, więc ja ją tutaj po prostu na razie zostawię. E, możecie w sumie też pisać w komentarzach pomysły, co mogę jeszcze dodać na swój świat. Może portal jakoś ulepszymy, żeby był ładniejszy, a nie tylko tam jeszcze oszczędnie dziesięć e, obsydianu naładowałem. To może jakoś udekorujemy, bo tak stoi w sumie bez celu. Może jakiś rozwój farmy, bo w sumie nawet z niej nie korzystam. Ale coś śmieszne. Ja nie wiem, właśnie jest tutaj kilka opcji na następne odcinki. Na pewno będę starał się to zrealizować. Możemy sobie jeszcze farmę zebrać. Jak mówiłem, ten odcinek będzie trochę krótszy, bo miał być tylko z polowania na mopki. Ale myślę, że będzie wystarczający dla was. Trzcina będzie nam potrzebna, by mieć papier na biblioteczki. Ja jeszcze poza odcinkiem, e, tak wiem, że poza odcinkiem grać nie miałem, ale poza odcinkiem jeszcze spróbuję e, to tutaj. A nie, tutaj daję. Nie wiem, już czasami mi się tak myli, gdzie co wrzucam. Bo czasami ogólnie wrzucam papier do drewna, no bo w rzeczywistości papier jest z drewna robiony. E, o czym ja to mówiłem? E, a, że no po, poza odcinkiem drewno pozbieram. No i to w sumie tyle. E, no i co, w dzisiejszym odcinku też to raczej będzie na tyle. Mam nadzieję, że tam wam się spodoba. I co, widzimy się na live i w następnych odcinkach. Cześć!